Witam wszystkich na unboxingu. Unboxing będzie nagrywany tak trochę na raty, bo paczki będą mi schodziły około tygodnia. Miałem to wszystko razem otworzyć, ale nie mogę się doczekać, bo dzisiaj przyszła pierwsza partia. Także będzie to taki zlepek zgrywek wrzuconych w jednym filmiku. Będą to jakby trzy rodzaje paczek. Pierwsza partia to są paczki z AliExpress, później będzie kilka paczek z aukcji, które udało mi się gdzieś tam trafić na eBayu i w miarę w dobrej cenie wylicytować przynęty. No i na koniec przyjedzie kołowrotek, który idzie mi z Japonii, bo sobie zamówiłem z czystej ciekawości, żeby porównać jakość kołowrotków tutaj europejskich i japońskich. Dobrze, na początek ja sobie to już otworzyłem, bo potrzebowałem spławiki do trupka, czy też do żywca. Mam dwie wersje, 20 gram i 25 gram. Różnią się troszeczkę wielkością. Mega spławiczki, nic się z tym nie dzieje. Jednego już tam kilka razy miałem na rybach, nie pęka. Są w miarę dobrze wyważone. No i przede wszystkim są tanie. Za trzy spławiki bodajże 2 funty czy funt 50 jakoś tak. A w sklepie jeden taki podobny kosztuje 3 funty, więc się opłaca. Tutaj mam też jeden taki, wziąłem sobie na próbę, ale on mi się nie podoba. 20-gramowy. Nie wiem. Będę go najprawdopodobniej gdzieś tam go będę używał, ale on jest za bardzo za fancy. To się najprawdopodobniej gdzieś tam przy jakimś uderzeniu tutaj zacznie pękać. Nie wiem. Nic na razie nie mogę powiedzieć o tym. I też był bardzo tani. Wziąłem go praktycznie dlatego, że był tani. Tutaj będzie najprawdopodobniej przynęta jakaś. Tak. 62 gramy. Bardzo fajnie wylakierowany. Trzeba będzie przejść się z nim. On będzie szybko tonął. Trzeba będzie się przejść z nim, zobaczyć, jak to pracuje. No ale póki co jest mega, mega to wygląda. Tutaj nie ma się do czego przyczepić. Kotwice. Uff, ale ostre. To są dobre też kotwice.
Żeby nie być gołosłownym, ja sobie szybko sprawdzę, ile ja za niego zapłaciłem. Mogłem sobie to wcześniej przygotować. Z przesyłką wyszedł mnie 7 funtów. No dość drogo jak na moje standardy. Ale i tak taniej niż w sklepie w Anglii, bo u nas slidery zaczynają się gdzieś od 13 funtów. Salmo, rapale są jeszcze droższe. No. Kolejna. I będzie chyba łączona. Tutaj jest łączona. Zaczynamy od tej małej. Tak, to są, tu nie będziecie widzieć, bo to jest bardzo małe. To są agrafeczki do takich maciunich przynęt. Naprawdę mikro. Ciekawe, jak to ma z wytrzymałością. Kupiłem, bo mi się pokończyły, pozrywałem wszystko. A to było tanie. Też za, tutaj zaraz Wam powiem dokładnie. Za 50 sztuk zapłaciłem 2 funty 22 piki. No i wydaje mi się, że raczej dobry drut. To nie powinno się rozginać. Na okonie będzie jak znalazł. 50 sztuk starczy mi na sezon. Dalej Ricky the Roach z AliExpress. Wygląda jak oryginalny Westin, nawet ma znaczki Westina i za dwie sztuki zapłaciłem 3,79, czyli też taniej niż w sklepie, bo u nas chyba piątkę kosztują, czyli funta taniej, a nazrywałem ostatnio ich i trzeba było dokupić. Kolejne sliderki. Też urwałem ostatnio kilka sztuk sliderków 8 cm. Ten się niestety nie ma tej osłony założonej. Nie, spadła osłona.
Złożymy. Dwa takie jaskrawce z grzechotnikiem. Ja już ich używałem. Bardzo fajne woblerki. I one mnie wychodziły po, już wam mówię, 2 funty za sztukę. Także śmieszne pieniądze. Taki u nas w sklepie około dyszki będzie kosztował. No wiem, miałem ich kilka i naprawdę mega łowne przynęty. Już po prostu pozrywałem. A w tym roku miałem no mega dużo zrywek. No i na koniec pszczoły powierzchniowki. One były troszeczkę droższe, bo ja płaciłem za nie 4 funty za sztukę. Ale one są dość chwalone na internetach. Kotwiczki fajne. Są zbrojone w dwie kotwiczki, ale ja jedną kotwiczkę zaraz wyczepię, bo to nie ma sensu zbroić tej przynęty w dwie kotwiczki. I tutaj sobie wziąłem dwa kolory takiego szerszenia i takiego szarego okopconego. To jest taki, nie wiem, smużaczek, jak to nazwać. Mam nadzieję, że te skrzydełka się nie połamią szybko. Jak znam życie, to mi go ryba mi je złamie w pierwszym strzale. No nic. No. I to na razie wszystko. To jest pierwsza partia. Jutro najprawdopodobniej druga partia będzie. Zresztą paczki z eBaya schodzić. To się przyda, jak się zacznie sezon pstrągowy. Dobra, dojechały kolejne paczki. Trzy sztuki. Gdzie jest telefon, żebym sobie od razu przygotował, żebym wiedział, jakie ceny. Jest eBay, Blanks. Ok. Pierwsze to będą, generalnie to są wszystko przesyłki z licytacji, które udało mi się wygrać na eBayu.
I to będą wszystko przynęty raczej. Pierwsza paczka. A, to jest właśnie na to czekałem. To jest najprawdopodobniej jakiś handmade. Tutaj on mnie trochę kosztował, bo za to dałem 15 funtów. Z przesyłką mnie to wyniosło. Ale chciałem mieć tą przynętę po prostu. Bardzo ładnie wykonany. Jest to taki, ja to pokażę bliżej, jest to szczupaczek. On ma bodajże 17 cm. Wobbler. Kotwice powinny być dobrze, w razie W wymienimy je. Wygląda jak nowy. Fajne. Podobał mi się, będzie na Szkocję idealny. Trzeba będzie sprawdzić, jak on pracuje. Chyba będzie tonący. Dobra. Druga paczka. Nie wiem, co to jest. Aha. Tak. To są przynęty. No to jest trochę zużyta. Znaczy zużyta. Widać, że była łowiona. Tak, za dwie przynęty zapłaciłem 11 funtów 50 groszy. Tutaj najbardziej mi zależało na tej. Jest to przynęta, która bodajże już nie jest produkowana. Troszeczkę była, jest trochę podziubana, ale nie jest zniszczona. Też będzie na Szkocję. No i do tego jeszcze, to jest tam, tych węgorzy to mam trochę, to nie jest droga przynęta. Ale chodziło mi głównie o tą, o tego kotleta. Ciężka, tonąca, kotwice do wymiany, raczej damy, no ostre są, ale damy nowe porządne. Dobra, to sobie będę wkładał tutaj. I ostatnia, największa, a to są jeszcze nie wszystkie, bo jeszcze powinna mi dojść, ile mi nie zeszło. Tak, jeszcze jedna mi dojdzie paczuszka z tych ebayowych, ale ta jest największa.
I tak, całość mi wyniosła 35 funtów w pudle. Pudło jest chińskie, mam takie pudło, tylko że mniejsze. No ale ono parę złotych kosztuje. Otwórz delikatnie. Dlaczego coś wyskoczy? I po kolei, co tu mamy? 35 funtów za całość zapłaciłem. Jest. Ok. Kupiłem je głównie ze względu na szczupaki. Tu mam dwa takie szczupaki Savage'a. Do tego mam raz, dwa, trzy ogony w zapasie. Pływający slider Salmo. To jest, co to jest? Savage Gear. Też tonący slider. Jakaś tam gumka za parę ziko. Co to są? Jakieś śruciny. To jest mi niepotrzebne. I do tego nietoperz też od Savage'a. Złamana szczytówka. Nie wiem, po co te śmieci tutaj wrzucił. No. Aha, już wiem, o co chodzi z tym. To jest, te kulki są do, chyba do, ewidentnie do tego. To się odkręca. Jak to się robi? A, tak, można tam włożyć, żeby grzechotało chyba, do ważania. Także wydaje mi się, że 35 funtów za całość dobra cena. Te dwa szczupaki to jest 3 dychy. Jak nie lepiej. Aż sobie sprawdzę, ile one kosztują. Tak, dwie dychy za sztukę.
Czyli tutaj w tych dwóch szczupakach już mam. W tych dwóch szczupakach już mam. Jestem do przodu piątkę. Czyli chyba się opłaciło. Dobra. No jeszcze salmiak, tego nie mam. Szkoda, że pływający. Mógłby być tonący. Kotwice dobrej jakości. Tutaj też wszystko gra. Ok. Będą testowane po otwarciu sezonu. Jeszcze jedna przesyłeczka ma mi dojść z blaszkami, które wylicytowałem. Także to. Ok, dojechała. W sumie najważniejsza paczka. Od Hiroyasu Akiyama z Yokohamy. Kołowrotek Daiwa Caldia w rozmiarze 3000. Nie wiem, dlaczego w ostatnich dniach ceny na AliExpress były porównywalne, przynajmniej tego kołowrotka z cenami właśnie z Japonii i po opłaceniu podatku ten kołowrotek wyszedł mnie niedużo drożej niż bym go kupił na AliExpress. Dobrze. Taka uwaga, jakby ktoś zamawiał z Japonii, przynajmniej jeśli chodzi o przesyłkę do Wielkiej Brytanii, do 135 funtów nie jest pobierany podatek. Ja miałem pecha, przekroczyłem o 2 funty kwotę i musiałem zapłacić. Wypełnienie japońskiej gazety. No, coś dostałem w prezencie. Co to jest? Japońskie chipsy. Od razu spróbujemy, co oni tam jedzą. Jak to chipsy. Podziękowania. No, thank you. Podziękowania od pana sprzedawcy. Już robi się sympatycznie.
No i zaglądamy. Dodatkowo zabezpieczona. W zestawie woreczek, tak samo jak przy Tatuli. Korbka praktycznie identyczna jak od Tatuli. No i przechodzimy do Caldia. Powiem Wam krótko, że Caldia to nic innego jak większy rozmiar Tatuli. Jest praktycznie identyczna jak Tatula, tylko że po prostu jest większa. Kręci się bardzo sympatycznie, wygląda fajno. Bardzo szybki czas dostawy, bo dojechała mi w 5 dni. No i teraz zobaczymy, jak będzie się sprawowała. Mam Tatulę. Kształt korbki identyczny. Spróbujemy ją nakręcić. Tak. Normalnie się wkręca. Czyli korbka jest ta sama. Różni się tylko uchwytem, jest większy przy tej. No wiadomo, body będzie większe, ale kształtem nie różni się szczególnie. Trochę rotor jest inny. Trochę inny jest rotor, ale kształt body to jest praktycznie to samo. Inne malowanie troszeczkę, tutaj są złote elementy, tu srebrne. Kształt szpuli. Podejrzewam, że część elementów jest taka sama. Klips ten sam, nawet wycięcia, zobaczcie, nawet frezowania na szpulach jest takie samo. No, to są praktycznie te same kołowrotki. Ostatnia paczka.
Pani listonosz przyniosła przed chwileczką. I zaglądamy. To są blaszki różnej maści, w różnym rozmiarze. To wylicytowałem. Ja to wylicytowałem za 13 funtów. Zaraz policzę dokładnie, ile tu jest tych blaszek. 28 blaszek. Spin flash. Tutaj większość są blaszki, których nigdy nie widziałem na oczy. Nie wiem, czy to jest handmade. Ta jest bardzo ciekawa. Jakieś dwa śmigiełka, z czego jedno jest podgięte. Nie wiem, jak to będzie działało w ogóle. I jeszcze jedna jest dość też charakterystyczna, bo ma ciekawe malowanie. Rozmiar 5. W większości są to blaszki w rozmiarze 0. Idealne będą na pstrągowanie. No, także jakieś tam około 50 pików za sztukę. Dobra, to już wszystkie paczki, wszystkie przynęty, kołowrotki i cały staw. Póki co nic więcej nie mam zamówione. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem.